Klaudia El Dursi odpiera zarzuty o operację, co naprawdę zmieniło jej wygląd. Klaudia El Dursi, prowadząca popularne programy telewizyjne takie jak Hotel Paradise i Top Model, od lat przyciąga uwagę mediów oraz fanów nie tylko dzięki swojemu profesjonalizmowi, ale również osobistym stylowi życia i wyborom. Tegoroczna wizyta w Saint-Tropez, ulubionym miejscu celebrytki, dostarczyła jej zarówno przyjemności, jak i kontrowersji. Podczas corocznego wypoczynku w francuskim kurorcie, Klaudia nie mogła powstrzymać się od podzielenia się z fanami zdjęciami, które miały na celu ukazanie jej radości z wakacji. Piękne widoki, luksusowe jedzenie oraz chwile relaksu na tle zachwycającego Saint-Tropez nie umknęły uwadze jej licznych obserwatorów. Jednak to zdjęcia Klaudii w stroju kąpielowym wzbudziły najwięcej emocji i komentarzy. Jedna z internautek, zauważywszy wyraźną zmianę w wyglądzie biustu celebrytki, zasugerowała, że Klaudia mogła zdecydować się na zabieg powiększenia piersi. Komentarz ten szybko zyskał popularność, co sprawiło, że trafił bezpośrednio do samej zainteresowanej. El Dursi postanowiła nie pozostawać dłużej obojętna i odpowiedziała na zarzuty, prostując sytuację. Muszę was zasmucić, nie powiększyłam biustu, a przynajmniej nie sztucznie, napisała na Instagramie. Urósł jak ja cała. Na wadze plus 16 kg, stąd ta różnica. Klaudia przyznała, że zmiana w jej sylwetce jest wynikiem przybrania na wadze, a nie operacyjnych modyfikacji, jak sugerowali niektórzy obserwatorzy. Dodała również, że pomimo tego, iż mogło to budzić pewne kontrowersje, cieszy się, że może dzielić z fanami swoje radosne chwile. Przypomnijmy, że niedawno Klaudia El Dursi była również bohaterką skandalu, gdy jej samochód został zauważony poruszający się po pasie awaryjnym, co wywołało szum medialny. Mimo kontrowersji, szybko powróciła na ekrany telewizyjne i do pracy, gdzie prowadzi nowy sezon Hotel Paradise oraz dołączyła do grona jurorów w Top Model. Jej obecność w Saint-Tropez, jak sama przyznała, to coroczna tradycja, której nie zamierza zmieniać. Jak co roku zaglądamy tu choć na chwilę, mimo że zawsze obiecujemy sobie, że to już ostatni raz. To miejsce przyciąga i nigdzie indziej trufle i szampan nie smakują tak dobrze, pisała Klaudia na Instagramie. Reakcje fanów na jej wyjaśnienia były pozytywne, a sama Klaudia dzięki swojej szczerości zyskała jeszcze większą sympatię wśród swoich obserwatorów. Jej aktywność w mediach społecznościowych oraz profesjonalne osiągnięcia pozostają na czołowej stronie zainteresowania mediów i fanów, co z pewnością będzie kontynuowane w nadchodzących miesiącach. Dominika Hakiel, żona znanego tancerza, wkracza w świat showbiznesu pełną parą. Od momentu ogłoszenia ciąży z Marcinem Hakielem, jej życie stało się przedmiotem wielkiego zainteresowania mediów i internautów. Teraz Dominika postanowiła podzielić się z fanami bardziej osobistymi chwilami, ukazując im zarówno swoje archiwalne zdjęcia, jak i rodzinne momenty z młodszej części życia.
Na swoim profilu w mediach społecznościowych Dominika opublikowała kilka zaskakujących fotografii, które rzucają nowe światło na jej przeszłość. Wśród zdjęć znalazły się archiwalne fotografie z 2010 roku, kiedy to Dominika była na progu dorosłości. Na jednym z nich widzimy ją w bikini, a na innym w odważnej biało-czarnej bluzce z głębokim dekoltem, które doskonale oddają jej ówczesny styl i charakter. Dominika zdecydowała się także ujawnić w mediach społecznościowych zdjęcia z młodszą siostrą, o której dotąd nie mówiła. Jak ujawnia, jej siostra jest od niej młodsza o 17 lat. Na Instastory pojawiło się selfie, które pokazuje bliskie relacje między siostrami, a także naturalne piękno młodszej siostry Dominiki. W odpowiedzi na rosnące zainteresowanie, Dominika zorganizowała sesję Q&A, podczas której odpowiadała na pytania fanów. Oprócz dzielenia się modowymi i kulturalnymi rekomendacjami, nie zabrakło także odpowiedzi na pytania dotyczące jej prywatnego życia. To właśnie podczas tej sesji zdradziła szczegóły o swojej rodzinie, które wcześniej były nieznane. Dominika, mimo że jest w zaawansowanej ciąży, aktywnie uczestniczy w życiu publicznym, dzieląc się z fanami zarówno radosnymi, jak i intymnymi chwilami. Jej relacje na temat ciąży, w tym systematyczne aktualizacje dotyczące stanu błogosławionego, przyciągają uwagę mediów i społeczeństwa, a sama przyszła mama zachęca do interakcji i dzielenia się swoimi przeżyciami. Dominika Hakiel pokazuje, że życie w blasku reflektorów nie musi oznaczać rezygnacji z osobistych momentów i rodzinnych wspomnień. Jej decyzja o dzieleniu się prywatnymi zdjęciami i informacjami pokazuje, jak ważne są dla niej relacje z bliskimi i jak w pełni angażuje się w nowy rozdział swojego życia, zarówno jako przyszła mama, jak i osobowość medialna. Anna Popek, znana dziennikarka i nowa gwiazda TV Republika, po raz kolejny zaskakuje swoich fanów. Ostatni weekend okazał się dla niej nie tylko pracowity, ale również pełen słonecznych przyjemności. Na swoim profilu na Instagramie opublikowała zdjęcia z wyjątkowej sesji, gdzie w kostiumie kąpielowym relaksuje się na jachcie, ciesząc się słońcem i wodą. Anna Popek, która przez 30 lat była związana z telewizją polską, postanowiła rozpocząć nowy rozdział w swojej karierze po zmianach w kierownictwie tej stacji. Nie spędziła długo w bezczynności, szybko znalazła nowe zatrudnienie w TV Republika, gdzie prowadzi śniadaniówkę. Jej talent i profesjonalizm zostały docenione przez nową stację, a jej urodziny zostały świętowane w wielkim stylu, co świadczy o jej statusie w tej telewizji. Ostatni weekend, mimo iż był pełen pracy, okazał się również czasem relaksu i zabawy. Popek opisała na Instagramie, jak jej zespół z TV Republika udał się na Zalew Zegrzyński, gdzie realizowali programy i spędzali czas na świeżym powietrzu. W swoich relacjach na Instastory pokazała siebie w stroju kąpielowym, co wzbudziło ogromne zainteresowanie jej obserwatorów. Pracowity weekend za nami, napisała Popek na Instagramie.
Nasze studio odwiedziło kilkudziesięciu gości, były młode wilczki z Watahy oraz zasłużony komandor wszystkich komandorów. Rozmawialiśmy o sportach wodnych, dbaniu o włosy latem, graliśmy na gitarze, robiliśmy grilla i pływaliśmy po Zalewie Zegrzyńskim. Mam nadzieję, że dostarczyliśmy Wam trochę przyjemności, rozrywki i inspiracji. Dobrej niedzieli! Zdjęcia Anny Popek szybko przyciągnęły uwagę jej fanów, którzy zasypali ją komplementami. W komentarzach można przeczytać: ślicznie pani wygląda, jest pani piękna, jesteś kochana i cudowna. Oraz dajesz tyle piękna i radości. Uwielbiam twoje stylizacje, są modne i eleganckie. Reakcje te potwierdzają, że Anna Popek nie tylko wróciła na medialną scenę z sukcesem, ale także nadal cieszy się ogromnym uznaniem i sympatią swoich fanów. Anna Popek w swoim nowym wcieleniu w TV Republika i jako osoba publiczna pokazuje, jak można łączyć pracę z przyjemnością. Jej aktywność na Instagramie oraz sposób, w jaki dzieli się z fanami swoimi codziennymi przeżyciami, pokazują, że jest nie tylko profesjonalistką, ale również osobą, która potrafi łączyć życie zawodowe z osobistym w niezwykle urokliwy sposób. Zarówno zawodowo, jak i prywatnie, Anna Popek nie zwalnia tempa. Po zakończeniu weekendowej przygody na Zalewie Zegrzyńskim, dziennikarka już planuje kolejne projekty i przedsięwzięcia. Jej obecność w TV Republika, pełna energii i entuzjazmu, z pewnością przyniesie nowe, interesujące propozycje zarówno dla widzów, jak i dla samej Popek. Nie ma wątpliwości, że Anna Popek, mimo że musiała pożegnać się z telewizją polską, znalazła swoje miejsce w nowym środowisku, które pozwala jej na dalszy rozwój i realizację zawodowych marzeń. Jej aktywność w mediach społecznościowych, otwartość na interakcje z fanami oraz profesjonalizm w prowadzeniu programów czynią ją jedną z najbardziej interesujących postaci w polskim showbiznesie.